Siemaneczko mordeczki, z tej strony Mafiador Team. Dzisiaj nagrywam dla was vloga codziennych obowiązków, jakie są odbywane na moim gospodarstwie. Tak, lejemy sobie ropę do baniaków. Pójdziemy zatankować 80.
Like how you're moving, just like the ocean. You make my sunshine bright.
Jakieś baniaki po opryskach starych. Pan myślę, że jak powiem coś ciekawego, to wam przerwę, a tak to ten vlog będzie w takim przyspieszeniu jakby. Możecie też pisać w komentarzach, czy chcecie w przyspieszeniu, czy bez, cały czas. Wypowiedzcie się tam w komentarzach.
Yeah, you got me wasted. Drunk off your loving. I wanna sip you like my Mai Tai up on the beach. Got you mesmerizing and you keep tantalizing. I wanna see how you whine, you're my tropical love. Yeah, you're mesmerizing and you keep tantalizing. I gotta see how you move, you're my tropical love.
A to już poszedł zatankować 80. My tu sobie jeszcze naładujemy obornika. Dziadek za chwilę przyjedzie, to będziemy go ładować. Dziadek już nadjeżdża. Także za chwilę będziemy go ładować. Jeździ sobie Ursusem 3512 z rozrzutnikiem jednotonowym. A tu stoi 80, jest tankowana. Jeszcze tam aby radia brakuje i kabelo.
My sobie już ładujemy. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo tu jest dosyć głośno. A myślę, że będzie. O. Załadujemy. O. Pyk. Dobra. Lecimy dalej. Zostały nam takie resztki. Takie resztki nam zostały z tego obornika.
G&K Project.
Ja będę kończył. Nabiorę sobie łychę i będę kończył już. Także pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie ten film, żeby jak najwięcej osób to zobaczyło. Także na razie, trzymajcie się, cześć!